Ten stary wyrzucamy i w sumie będzie teraz dwa nowych. Prostokąt już jest gotowy i zaraz za chwilę przykręcamy do niego kątowniki. Już zrobili rozkrój tego sufitu, biała satyna. Mamy płótno już na stole. Dzisiaj ściągamy sufit białej satynowej i będziemy teraz robić nowy, tak samo będzie satynowy, tylko że zrobimy jeszcze taki prostokąt z profilu S-Line, linia świecąca. Tą szafę trzeba będzie odsunąć do środku, założyć pierwszy sufit, później ten środkowy, ten profil bezusielkowy, który jest przy ścianie, pozostawimy jego, a profil S-Line w jednym poziomie z profilem bezusielkowym zrobimy w kształcie prostokąta. I zaczynamy z demontażu folii. Przyjęli decyzję zrobić tą linię świecącą bliżej do ściany, to będzie 20 cm z jednej strony, z tej strony tak samo będzie 20 cm, a na długim boku to będzie 30, żeby więcej światła było, 40, nawet 40, żeby więcej tego światła było rozproszone z jednej i z przeciwnej strony tak samo będzie 40 cm.
Prostokąt już jest gotowy i zaraz za chwilę przykręcamy do niego kątowniki i mamy już laser. Wtedy tylko pozostaje się nam wyrównać z profilem, który był wcześniej od starego sufitu i zaczynamy z kątownikami. Konstrukcja już jest założona, zmontowana i taśmę LED tak samo już zrobiliśmy. Wszystko jest wymierzone. Mamy po bokach 20 cm z tej strony, po długim boku. Z tej już nie jest ważne, dlatego że cały czas się zmienia ta odległość do ściany. I wyjeżdżamy na produkcję. Będziemy kroić dwa sufity, zewnętrzny i wewnętrzny. Pomierzyliśmy to wszystko odpowiednio i wkrótce przyjedziemy i będziemy napinać tych dwa suficika. Przyjechaliśmy na produkcję. Już zrobili rozkrój tego sufitu, biała satyna. Mamy płótno już na stole. Walek kroje. Teraz idziemy po stronie zewnętrznej.
Folia już została obszyta harpunem dookoła. Mamy zewnętrzną stronę, wewnętrzną. Teraz składamy to wszystko w opakowanie i idziemy na montaż. Ten wykrojony suficik nasz jest podwieszony. Balek już podłączył nagrzewnicę gazową. Już mamy z górki zewnętrzny sufit napięty, taśma podłączona. Tam dalej zrobiłem termopierścień, prowadziłem kable. Założyli ten transformator na zewnątrz, żeby można było później w każdej chwili jego wymienić. Bo tak czy inaczej w ciągu kilka lat przypali się. Choć i ma zapas tych watów. Tutaj wszystko zostało porobione na kostki. Zaraz my to jeszcze tu przywiercamy do sufitu, żeby nie leżało nam na folii. No tak wygląda taśma dookoła. No i teraz napinamy część środkową i będziemy już mieć napięty cały sufit. I pozostaje się nam tylko listwy ponacinać pod kątem 45 stopni i założyć ich.
Teraz mamy już wszystko gotowe. Udało się nam założyć ten sufit bez żadnych dużych problemów. W sumie jest wszystko ok. Tak to teraz wygląda. I zapraszam na nasze szkolenie, które my prowadzimy teraz we Wrocławiu. Na naszej stronie internetowej będzie szczegółowa informacja dotycząca tych szkoleń.